Bawili się, śmiali, tańczyli, nawet strzelali, a dodatkowo zbierali pieniądze na cele charytatywne. Piknik rodzinny, który od kilku lat organizowany jest przez parafię pod wezwaniem Świętej Barbary i w tym roku nie zawiódł oczekiwań tarnobrzeżan. Niedziela to jeden z nielicznych dni, w których rodzina może być w komplecie. Rodzice mają dzień wolny od pracy, a dzieciaki nie muszą iść do szkoły. Jest to idealny czas, by wspólnie pójść do spacer, do kina lub też na kolejny piknik rodzinny.
To jest kolejny piknik rodzinny naszej parafii Świętej Barbary. Piknik jest dla wszystkich, także jest to impreza otwarta, wszyscy mogą przyjść, nie tylko z naszej parafii, ale także z innych parafii, z całego Tarnobrzega.
Imprezę zaplanowano tak, by każdy znalazł coś dla siebie. Jak na porządny piknik rodzinny przystało, były atrakcje zarówno dla najmłodszych dzieciaków, jak i dla rodziców.
W tym roku przygotowane zostało chyba myślę, że więcej atrakcji niż, niż w ubiegłym. Mamy wesołe miasteczko, zjeżdżalnie, kule wodne. Tutaj można też skorzystać z różnego rodzaju jedzonka, więc kiełbasek, naleśniczków pysznych, popcorn, loteria fantowa.
Jednak dobra zabawa nie była jedynym celem organizacji niedzielnego pikniku. Zdecydowanie nadrzędnym punktem przyświecającym organizatorom byli dwaj chłopcy, którzy potrzebują wsparcia i miłości nie tylko ze strony rodziny, ale i całej społeczności.
Te wszystkie pieniążki, które tutaj zbieramy, jest, są to pieniądze przeznaczone na dwójkę dzieci z naszej parafii, Karolka i Piotrusia Rzepeckich, którzy potrzebują po prostu rehabilitacji. Stąd w jakiś sposób chcemy się do tego przyczynić.
Piknik rodzinny organizowany jest od lat i gromadzi nie tylko parafian kościoła pod wezwaniem Świętej Barbary, ale i wszystkich mieszkańców Tarnobrzega. Jedni przychodzą, by dobrze się bawić, inni, by móc spędzić czas z rodziną. Każdy swoją symboliczną złotóweczką chce też wesprzeć inicjatywę charytatywną.
Przede wszystkim Kościół to jest wspólnota. Wspólnota, a więc ludzie, którzy tworzą nie tylko budynek, nie tylko rzeczy materialne, a więc plebania. Takie pikniki, one są jak gdyby po prostu mm, zaproszeniem do tego, żeby być razem, żeby rodzina była razem, żeby ta rodzina przyszła, żeby dzieci po prostu trochę czasu spędzili z rodzicami, którzy są naprawdę zabiegani, pracują, a dzisiaj w takie popołudnie mogą być ze sobą.
Co roku, jeśli pogoda sprzyja, tak zwana familiada cieszy się ogromnym zainteresowaniem wielu mieszkańców. Miła atmosfera i fantastyczna zabawa sprawiają, że wszyscy czują się swobodnie. Dzieci biegają i bawią się, a rodzice spokojnie mogą usiąść na świeżym powietrzu, by zjeść kiełbaskę z grilla i porozmawiać.